Nauczanie domowe, dwudziestego szóstego października. List do Rzymian, rozdział ósmy, wersety od osiemnastego do dwudziestego piątego. Bracia, sądzę, że cierpień teraźniejszych nie można stawiać na równi z chwałą, która ma się w nas objawić. Bo stworzenie z upragnieniem oczekuje objawienia się synów Bożych. Stworzenie bowiem zostało poddane marności nie z własnej chęci, ale ze względu na tego, który je poddał, w nadziei, że również i ono zostanie wyzwolone z niewoli zepsucia, by uczestniczyć w wolności i chwale dzieci Bożych. Wiemy przecież, że całe stworzenie aż dotąd jęczy i wzdycha w bólach rodzenia. Lecz nie tylko ono, ale i my sami, którzy już posiadamy pierwsze dary ducha, i my również całą istotą swoją wzdychamy, oczekując przybrania za synów, odkupienia naszego ciała. W nadziei bowiem już jesteśmy zbawieni. Nadzieja zaś, której spełnienie się już ogląda, nie jest nadzieją, bo jak można się jeszcze spodziewać tego, co już się ogląda. Jeżeli jednak, nie oglądając, spodziewamy się czegoś, to z wytrwałością tego oczekujemy. Święty Paweł pokazuje realizm naszego życia na ziemi, które oczekuje życia w niebie. Zatem ta tęsknota za życiem, które jest w niebie, za nowym życiem, jest wołaniem, jest wypatrywaniem, jest spodziewaniem się. I właśnie takich wyrazów Paweł używa. Mamy pierwsze doświadczenie tego, jak Bóg działa. Mamy pierwsze dary ducha. Mamy świadomość, że jesteśmy adopta- adoptowanymi dziećmi, że Bóg nas kocha i przygarnia. Ale to są pierwsze kroki. To jest ten początek nowego życia. To jest zainicjowane Boże dzieło w nas i w całym stworzeniu. Dlatego Paweł zaczyna od tego, że to stworzenie jęczy, wzdycha, bo wie, że nie jest doskonałe poprzez to zniszczenie grzechu, poprzez tę powłokę, którą zostało zmaterializowane. Mówiąc tak troszkę skrótowo. Dlatego, że przy stworzeniu było w pełni duchowe, a teraz to ograniczenie, to zepsucie, to skażenie grzechem jest odczuwalne w całym stworzeniu. To stworzenie szkodzi nam jako ludziom. To stworzenie, które doskonale wyszło z ręki Boga, jest teraz w takim stanie, w którym oczekuje, że powróci do tej pierwotnej harmonii, do tego pierwotnego szczęścia.
I dlatego jęczy, i dlatego oczekuje, i dlatego chce tam się dostać, gdzie to pełne szczęście jest do zakosztowania, do wzięcia i do przeżywania. I dlatego całe stworzenie nachylone jest w kierunku wieczności. Dlatego całe stworzenie jęczy o to, woła o to, abyś to się stało. I w tym wszystkim jesteśmy my, którzy już zaczęliśmy ten proces, ponieważ Zbawiciel przyszedł do nas, ponieważ przyjęliśmy Go i my sami zaczynamy w tym procesie coraz bardziej być wypełniani dwoma rzeczywistościami. Wolnością i chwałą Bożą. Paweł używa tutaj takich określeń, że jest to wolność dzieci Bożych i chwała dzieci Bożych. Dar, który jest prezentem od Boga, ale który jest umieszczony w nas stworzeniach. Razem z całym stworzeniem jęczymy i wzdychamy, oczekując pełnego objawienia się, ale to w nas pierwszych, czyli w ludziach, dokonuje się ten proces. Stworzenie przygląda się nam, jak to jest odzyskiwać pełną wolność i odzyskiwać chwałę dzieci Bożych. Stworzenie idzie za nami. To my mamy całe to stworzenie przynieść do Boga, bo jesteśmy pierwsi, jako właśnie ludzie, jako korona stworzenia. I to napięcie jest w nas, ponieważ z jednej strony rozumiemy, że to będzie przed nami, to jest przed nami, to będzie zrealizowane, ale z drugiej strony widzimy, ile jeszcze brakuje. Całe stworzenie, można powiedzieć, nas mobilizuje. Całe stworzenie nas zachęca. Róbcie te kroki coraz dynamiczniejsze. Pozwólcie, żeby ta chwała Boża i ta wolność Boża w was się coraz bardziej objawiała, bo my idziemy za wami. Bo my jako stworzenie, jako zwierzęta, jako rośliny, jako wszechświat po prostu podążamy waszym krokiem, waszym śladem, tą drogą, którą wy idziecie. I tu mamy możliwość dostrzeżenia tej pięknej teologii świętego Pawła, który pokazuje pierworodnym całego stworzenia jest Chrystus. On pierwszy przeszedł tę drogę od stworzenia, które jest w grzechu, poprzez wolność Bożego Syna, aż do chwały uwielbienia. W niebowstąpienie, zasiadanie po prawicy Boga jest tą drogą, po której przeszedł pierworodny. I my jako korona stworzenia idziemy za nim. I my też mamy tak przez ten proces przejść.
Aż po obudzenie nas z martwych i zasiadanie w Królestwie Boga. Za nami idzie stworzenie. My to stworzenie za sobą ciągniemy. Idziemy przed nim, ale ono z ufnością chce iść tą samą drogą. Co to oznacza w praktyce dla nas? Po pierwsze, potrzeba cierpliwości, tej świadomości, że to coś przed nami staje się, ale my też mamy w tym udział. Udział, który jest rozłożony w czasie, więc cierpliwość pomimo tych zmagań, pomimo tych trudności, to się realizuje. Ten plan jest wdrażany we mnie i w całym stworzeniu. Więc cierpliwość na pierwszym miejscu. Po drugie, współdziałanie. I to współdziałanie jest w tych dwóch wymiarach. Po pierwsze w wolności, a po drugie w chwale, którą przyjmujemy. Wolność to oznacza odrzucenie wszystkiego, co nas ogranicza w Bożej wolności. Grzechu, pokus, starego myślenia, starego człowieka. To jest ta nowość w myśleniu, mówieniu i postępowaniu. A chwała to jest przyjmowanie. Ja coraz bardziej na modlitwie, ale też w moim postępowaniu chcę, żeby objawiała się ta chwała. Chcę tę chwałę coraz bardziej w sobie z jednej strony odkrywać, bo Bóg ją daje, ale z drugiej strony przyjmować, ponieważ to dawanie zależy troszeczkę od mojego otwarcia. Od tego, na ile ja tę chwałę w swoim sercu przyjmę i jakoś wyrażę. Dlatego potrzeba modlitwy uwielbienia, ale też dlatego potrzeba świadectwa, czyli życia na chwałę Boga, bo wtedy ta chwała większa jest we mnie. W tych dwóch wymiarach. Bądźmy koroną stworzenia. Bądźmy tymi, którzy idą za Chrystusem i w nas niech dokonuje się to. Przyjmij to, że wolność rodzi się w bólach. Przyjmij to, że chwała dziecka Bożego rodzi się w bólach. To kosztuje. To wymaga od ciebie tej cierpliwości i tej otwartości. Ale warto. Niech Tobie na tę drogę błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty.